Nic robić z kobietą, jeśli po prostu widzisz, że zachowałeś się nie w sposób taki, który powinien być atrakcyjny, tylko poczekać warto, żeby ona się sama odezwała, żeby sama pomyślała o tobie. Czasami, kiedy zrobisz sobie taką pauzę w relacji z kobietą, to potrafi zdziałać cuda, bo dziewczyna zatęskni, napisze i se pomyśli, dlaczego on nie odpisuje, czy on mnie jeszcze lubi, czy on mnie jeszcze kocha, czy on się ze mną jeszcze spotka. I to właśnie podejście bardzo często generuje efekty, jeśli potrafisz wytrzymać psychicznie, jeśli potrafisz się opanować, nie pisać do dziewczyny, zrób przerwę, jak się nie dogadaliście, pokłóciliście, może jeden dzień, może 2 dni, w zależności od konkretnej sytuacji, a zobaczysz, że często kobieta sama napisze, a jak sama napisze, to rezultat będzie o wiele lepszy niż wtedy, kiedy ty wypisujesz, prosisz, przepraszasz, gdzie traktuje cię jak słabego faceta. Przemyśl, zastosuj, daj znać, jak poszło.